Co się dzieje na tym świecie, to ja nie wiem już. Młodzi szukają atencji pośród stada krów. Każdy MC jednakowo w buźkę bierze chuj, który wbijam, a głowę znów im trzepie skun. Jestem oldschoolową banią, ale nie zarzucaj mi, że pogoniłem te zwroty tanio, samo chciało wyjść. Najgorzej się czuję rano, kiedy super miało być, ale ta druga tożsamość pokrzyżowała plan B. Wanna see, co pokażą ziomy, my to i wysy. Podaj mi majka, zakręcę jak płytą DVD. Nie potrzebuję Blu-raya, bez niego wczytuję styl, który tak jak dobry temat podam pod postacią sznyt. Kładę ścieżki na beat, mogę zapewnić, że dziś jestem jednym z tych, których nie dla pęgi wrą jebane kreski, wierz mi, pieprzyć ten syf. Moje teksty dają kurwa efekty, nie kit.
Palę egzotyczny skun, rytuał jak ayahuasca. Pierdoli, że to narkotyk, a nigdy nie spalił blanta, jest we smoke. YWS, miejska grupa elitarna, ten sam towar bez podwyżki. Sztuka to szyszki, dupa to plik plik, bajas to w rybi. Dżin wyjebał ze słoika, teraz baty zwija mi. Papa kurwo c'est la vie, giraj klej tam sklej ryj. Nie w San Andreas wklepałem AS jak mi. W końcu czuję spokój, na pewno się wyśpię dziś. Za dużo tłoków z pętli znów nie mogłem wyjść. Amnezja przez bletę dym, w planach było, ale młyn. Ha, ha. Spaliłem szansę na win.
Mama się boi, że spierdolę se do reszty życie. I właśnie robię to codziennie na jebanym strycie. Wypluwam ból na bit, wy tego nie kminicie. Jak chcecie mnie zabić, to urosnąć musicie. Jak chcecie pomóc, to podajcie w końcu łapę. Muszę się odnaleźć, dziś przejebałem mapę. Zabłądziłem w tym posranym biegu po papę. Tu gdzie imitują ludzi jak jebany mapę. Tu dajesz kogoś, kim nie jesteś, jak jebany zjeb. Widzisz korzyści, to się kleisz jak jebany lep. Zjedzony łeb wam raczej nie pomaga. Dacie sobą pomiatać, byle sypnęli włada. Się urodziłem na blokach, po 20 latach widać po mnie. Szybko stamtąd zawinęliśmy, by było na spodnie. Otoczenie nie było dobre. Ja w sumie też byłem chujem pierwotnie.